Witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. dwudziestego trzeciego maja. Dzisiaj inna praca. Jesteśmy na gruszce. Odmiana Triumf. Tutaj macie przybliżenie. Nie ma tutaj za dużo gruszek. To jest w ogóle dziwne, bo wszędzie jest gruszek na innych odmianach bardzo dużo. Jabłek jest tak samo dużo, a tutaj ta odmiana już od dwóch lat jakoś nie za bardzo jest tych owoców. A co my dzisiaj robimy? Podchodzimy do drzewa. Tutaj bardzo ładnie to widać. Czyli kwiaty. W tym momencie, jeżeli gruszka jest o tej wielkości, czy nawet większa, tutaj przy mojej dłoni, i mamy kwiaty, no to to jest coś, czego nie chcemy mieć. Więc my po prostu te kwiaty przy pomocy sekatora wycinamy. Bo to wiadomo, to się jakoś tam później będzie rozwijać, będą małe gruszki. To jest wszystko nam e, tutaj niepotrzebne, więc taką mamy pracę. Nie jest na każdym drzewie, ale sporo jest tych kwiatów. Niemalże na każdym drzewie jest coś tutaj, jak widać, do wycięcia. Wtedy po prostu te drzewa no, no będą w lepszej kondycji, tak? Nie trzeba będzie, podejrzewam, robić nawet tutaj przerywki właśnie jeżeli chodzi o tego Triumfa, bo owoców na drzewie za dużo nie ma. Na pierwszej rajce było bardzo mało, tutaj jest troszkę lepiej, ale też bez szału. Zobaczcie, tu się obracam, jeszcze coś przegapiono, to trzeba zawsze z dwóch stron spojrzeć. No to, co na samej górze zostanie, to, to już zostanie, bo platformą tutaj nie będziemy jeździć, ale na samej górze aż tak dużo tych kwiatów nie ma. Także dzisiaj taka praca, trochę chodzenia i wycinania. Także nie cały czas robimy jakieś ciężkie pracy typu kopania. Kopanie to jest tam w skali roku jakiś tam bardzo mały procent tych prac, a i zdarzają się właśnie takie prace lżejsze jak teraz te kwiaty, czy jakieś wiązania i tak dalej, więc również Wam to pokazujemy. No tutaj zobaczcie, nie ma nic do cięcia, nie ma, więc tylko patrzymy, oglądamy się do tyłu. Tu przegapiłem, bo nagrywam i za bardzo się na tym nie skupiam. Więc tak to, tak to wygląda. Dzisiaj chłodniej, wczoraj było bardzo ciepło, około dwudziestu sześciu stopni. Dzisiaj docelowo ma być jakieś siedemnaście osiemnaście. Teraz jest pochmurnie, także fajnie. Idealna, myślę, pogoda do pracy. Nie jest za gorąco. Ten maj w ogóle jakiś taki jest średniawy, jeżeli chodzi o tą pogodę. Nie ma jakichś tam a dużych anomalii. Kilka dni cieplejszych było, ale są również dni chłodniejsze. Przymrozków jak na razie nie ma i nie zapowiada się, żeby coś w tej kwestii się zmieniło. Także tak to wygląda. Może Piotr coś jeszcze chce dodać od siebie.
Ja, ja czekam tylko chyba na grad, no bo na, co tu może być? Mrozu nie będzie. Wczoraj była burza, myślałem, że jakiś grad walnie, będzie ciekawie, ale nie było. Nie, to był żart, nie na miejscu. Nie, tutaj problem polega na tym, że e, my w tej chwili pracujemy między dużą rzeką Walem a Renem i te masy ciepłego powietrza mieszają się właśnie z tym, z tym zimnym i czasami walnie grad. I wtedy jest wesoło, wtedy jest lament, a że nic nie będzie, a to się zasklepia przeważnie i można dalej sobie to potem zrywać. Co my dzisiaj robimy, powiedział już Łukasz. A dlaczego to robimy? To może ja dodam, bo na innej firmie jest tak zwany open dach, no i my tam jesteśmy zbędni, tak? Po prostu zbędni, dlatego że nie ma kopania, tak? Nie ma sadzenia. A jak nie ma sadzenia, to my jesteśmy za drodzy, żeby tam na przykład takie rzeczy, co teraz robimy, wykonywać. Taka jest prawda w Niderlandach. Dzięki, nara.